Sygnały dnia. Michał Polaczyk, Squaber. Po prawej stronie ekranu widzisz najnowsze ceny ofertowe czynszów na wynajem mieszkania w Polsce. To jest bez opłat administracyjnych, bezlicznikowych, gazu, prądu, internetu i wszystkich takich dodatków. I to są dane za grudzień, czyli praktycznie najnowsze, no bo styczeń wciąż trwa, dziś przecież 27 stycznia 2025 roku. Co zauważymy z tego wykresu, że we wszystkich sześciu głównych polskich miastach bez aglomeracji śląskiej, jej tu w badaniach nie ma, widzimy spadki czynszów. Od 4%, od 1% w Poznaniu za duże mieszkania do nawet 13% czy 14%. Tak spadły ceny czynszów za jednopokojowe mieszkanie w Łodzi czy na przykład w Gdańsku. W Krakowie największy spadek, co ciekawe, za trzypokojowe mieszkanie. I w zasadzie po kilku latach wzrostów cen najmów widzimy pierwsze wyraźne roczne spadki, które już nie mają 1 czy 2% w skali roku, tylko to są nawet kilku, albo i kilkunastoprocentowe spadki w skali roku. Czy to dłuższy termin? Trudno powiedzieć. Na razie wiele wskazuje na to, że w przynajmniej pierwszych kilka miesięcy tego roku może ten trend podtrzymać. Dlaczego? Ponieważ stopy procentowe, a w zasadzie WIBOR, czyli koszt finansowania w dużym stopniu zakupów nieruchomości inwestycyjnych, czyli takich, które później są wynajmowane, jest wyższy niż stopa zwrotu z takiego mieszkania. NBP oblicza, że bez wzrostu cen nieruchomości stopa zwrotu z wynajmu mieszkania wynosi między 4 a 8%, zależy gdzie i jakie mamy mieszkanie. W skrajnych przypadkach to może być kilkanaście procent. Aktualnie przy takich cenach czynszów no, to się nie do końca opłaca. W związku z tym dużo bardziej opłacalne są na przykład obligacje Skarbu Państwa, a niekoniecznie kredyt na mieszkanie w centrum z któregoś z sześciu największych polskich miast. W związku z tym te dane coraz ciekawiej wyglądają dla wszystkich, którzy chcą wynająć mieszkanie, a nasz rynek zaczyna się normalizować. Zobaczymy, jak długo to potrwa. Na razie nie robi to specjalnego wrażenia na cenach akcji giełdowych deweloperów, ponieważ większość tych największych, jak Domdev czy choćby Atal, utrzymuje swoje cenówki na takim poziomie, jak były one choćby we wrześniu, czyli tak jak na przykładzie Atalu pomiędzy 50 a 55 zł. Natomiast widzimy, że na przełomie roku, możliwe, że w związku również z optymalizacją podatkową, widzieliśmy kilka dużych pakietowych zleceń na podobnych obrotach, więc tu łatwo się domyślać, że były to podobne paczki w ramach po prostu wykazania jakiejś straty, również może z tym spadkiem ceny Atalu od czerwca zeszłego roku do właśnie grudnia zeszłego roku, czyli to był spadek ceny około 20%. Zatem sytuacja na deweloperach cały czas stabilna, a deweloperzy w tym trudnym środowisku, albo przynajmniej bardziej wymagającym, dość dobrze sobie radzą. Zmniejszają oferty, utrzymują ceny, robią różnego typu działania, które powodują, że marża cały czas się zgadza. Może jest mniejsza, może zysk jest mniejszy, bo sprzedaż jest mniejsza, ale nie ma tu absolutnie jakiegoś dramatu pod tym kątem, a nawet technicznie niektórzy deweloperzy wyglądają dość dobrze. Ciekawa sytuacja jest na rynku ropy naftowej.
Notowania czarnego złota cały czas są na tradingowych salonach. Tu jest największa zmienność od wielu, wielu kwartałów, w zasadzie po dość nudnym roku. Najpierw mieliśmy mocne wzrosty bezpośrednio na przełomie roku i na początku 2025. Wzrosty, ponieważ były problemy z terminowym dostarczaniem, były problemy z nowymi sankcjami na tak zwaną flotę cieni. Teraz Donald Trump doszedł już do władzy, a nawet zanim doszedł, mocno mówił o tym, że ceny surowców energetycznych powinny być tańsze, że ropa naftowa nie może być taka droga. No i w związku z tym znowu, tak jak za pierwszej kadencji, pierwsza jego wizyta będzie w Arabii Saudyjskiej, gdzie będzie negocjował obniżenie cen, zwiększenie produkcji, a zatem obniżenie także cen ropy naftowej. Wygląda to niezwykle ciekawie, ponieważ po mocnym, ponad kilkunastoprocentowym układzie wzrostowym pojawił się układ spadkowy. Co ciekawe, ropa z perspektywy technicznej w zasadzie jest teraz trudna do inwestowania. Wyłamała wiele formacji, nie respektuje bardzo ładnie wielu poziomów, tak jak robiła to wcześniej, tak jak tu na przykładzie $80 było takim poziomem, który powinien zostać przebity, jeżeli zamkniemy się powyżej niego wyraźnie. Tak też było, nagle ropa zawróciła, zatem technika teraz nie jest priorytetowa na tych notowaniach ropy naftowej w zasadzie każdego gatunku. Tu króluje w tej chwili rynek, który patrzy na komunikaty, których kieruje się emocjami, więc trzeba na to uważać. Stare formacje po prostu nie działają i też często trzeba obserwować ten rynek na notowaniach na przykład godzinowych czy czterogodzinowych. Niemniej cały czas momentum znowu jest po stronie spadkowej i możliwe, że ropa naftowa w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu godzin znowu będzie tańsza. A co dalej? No i myślę, że tutaj żaden poważny analityk nie postawi jakiejś konkretnej tezy, ponieważ nie wiemy, co się zdarzy przy okazji kolejnych negocjacji. Można tylko zakładać, że raczej Donald Trump coś pozytywnego przywiezie pod kątem swojej polityki z Arabii Saudyjskiej, czyli pod kątem dalszych zwiększenia wydobycia czy spadków cen. Obroty także duże, więc i spready u brokerów spadły. Raj dla spekulantów. Patrząc nieco dalej w sytuację na rynku już amerykańskiej giełdy, mamy ciekawe dane od JP Morgana na temat inwestorów indywidualnych. Po raz drugi w ciągu ostatnich 12 miesięcy mamy ekstremalne zaangażowanie i pozytywne nastroje wśród inwestorów indywidualnych na amerykańskiej giełdzie, gdzie widzimy w zasadzie bliskość lokalnych szczytów. Podobne rozemocjonowanie prowzrostowe rynku amerykańskiego drobnych inwestorów było wyłącznie na początku rajdu Świętego Mikołaja, kiedy też obserwowaliśmy tak duży odsetek kupna i zbierania akcji wśród właśnie inwestorów indywidualnych, co pokazuje nam Skalę rozgrzania tego rynku i też dzisiaj w pewnym stopniu argumentuję to, że rynek po mocnym spadkowym otwarciu bardzo szybko odrabia w Polsce, czy przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, których tyczy się ten wykres. No bo pamiętajmy, że dzisiejszy poranek był dość druzgocący dla inwestorów i stresujący, ponieważ pojawiło się wiele komentarzy i obaw odnośnie tego, że Amerykanie tracą supremację w kontekście sztucznej inteligencji i jakby licencji na produkowanie, oczywiście w cudzysłowie, licencji na produkowanie wydajnych i świetnych modeli językowych, bo pojawił się model chiński, który podobno został wytrenowany dość tanio i jest dość dobry. I jeżeli taki byłby trend, okazuje się, że to nie takie jest wszystko oczywiste, jak to widzieliśmy z perspektywy tego, co opowiadali nam Amerykanie, że jest drogo, długo i potrzeba nam wielkich technologicznych firm, aby to robić. Owszem, chiński model ma pewne bolączki cały czas, natomiast możliwe, że zmienia się paradygmat, ale wszystkie tego typu informacje, które rynek traktuje jako dramatyczne i game changery, często po prostu są elementem wielkiej układanki i nie należy z jednego modelu robić jakiejś totalnej zmiany rynkowych nastrojów. Więc spójrzmy na skalę odrabiania amerykańskiej giełdy tych spadków z poranka. Amerykańska giełda, głębokie otwarcie, dość nisko, natomiast w trakcie sesji odrabiamy. Jeżeli spojrzymy na to przynajmniej do godziny, do pierwszych kilku godzin sesji, natomiast jeżeli spojrzymy na tę sytuację z perspektywy długoterminowej całego układu wzrostowego, tego najnowszego za 2024 rok, czyli nie całej hossy od końca 2022 roku, tylko za mniej więcej ostatnie 13 miesięcy tego układu wzrostowego, to co widzimy tutaj nie jest ani największą korektą, ani najbardziej dramatyczną, nie jest też największą luką, bo ta przecież była na początku sierpnia 2024 roku. Jest to po prostu kolejny element budowania stabilnego trendu wzrostowego, który jest generowany przy dość powtarzalnych obrotach, jeżeli spojrzymy szeroko. Jeżeli spojrzymy z takiego najbardziej makro układu, to tak w zasadzie nawet podobne układy luk wzrostowych czy spadkowych mieliśmy w ciągu ostatnich 2 czy 3 miesięcy. Zatem aktualna sytuacja na indeksie S&P 500 po prostu jest elementem szerszej układanki. Musimy oczywiście poczekać na więcej danych odnośnie tego, jak plasują się w tej układance i czego oczekują, jak widzą przyszłość amerykańskie firmy technologiczne. Natomiast nawet w układzie dwugodzinnym, jeżeli spojrzymy w bardziej mikroukładach, no to co widzimy, miało miejsce w przyszłości. Obserwujmy skalę powrotu dzisiejszej sesji. No i ważne jest to, że Można powiedzieć, że wiele amerykańskich firm na dzisiejszej poniedziałkowej sesji zostało powalone tym wiatrem strachu odnośnie tego, co dzieje się na amerykańskiej giełdzie. Natomiast dla polskiego rynku był to w zasadzie tylko drobny podmuch, jakaś delikatna mrzawka czy tego typu zdarzenie meteorologiczne, ponieważ na polskiej giełdzie dzisiaj spadków przerażających nie było. Nawet na otwarciu to była skala około 1% i nic strasznego tutaj się nie działo. Jeżeli spojrzymy w ogóle na układ dzienny WIG20, to zauważymy dzisiaj niezwykłą statystykę, ponieważ mamy siódmą sesję z rzędu, podczas której WIG20 generuje wzrostowy dzień. Wzrostowy dzień w tym układzie, że od rana, od otwarcia do zamknięcia jesteśmy na plusie. Czyli niekoniecznie musi być to jakiś mocny wzrost intrasesyjny, ale intrasesyjnie jesteśmy na plusie, czyli co przez 7 dni z rzędu zamykamy się wyżej niż otwieramy, dodatkowo indeks rośnie. Jeżeli spojrzymy na to historycznie, to takie rzeczy nie mają na indeksie WIG20 często miejsca. Ostatni raz mieliśmy takie sytuacje w kwietniu i w lipcu, ale 2023 roku, czyli ponad półtora roku, a w zasadzie prawie 2 lata temu. I taki układ za pierwszym razem spowodował nam przyspieszenie hossy i jej trwanie przez kolejnych kilka miesięcy. W lipcu 2023 roku tego typu układ był zapowiedzią tego, że w ciągu 3 tygodni przyszła dość mocna korekta, która wyzerowała te wzrosty. Innymi słowy, WIG20 rzadko miewa tak mocne wzrosty, jak obserwujemy w tym układzie i też dawno nie mieliśmy tak mocnego wybicia 200 ponadpunktowego, szybkiego układu wzrostowego, który ostatecznie wynosi nas w tej chwili na prawie 2400 punktów, które powinniśmy zaatakować jeszcze w tym tygodniu albo na początku przyszłego tygodnia. Innymi słowy, WIG20 w tym układzie po prostu wygląda dobrze i podtrzymuje cały czas to prowzrostowe nastawienie do 2420, 2410 punktów. Mamy otwartą drogę kolejnym trudnym przystankiem. Są już poziomy w okolicach 2480, 2490, które no w tej chwili wydają się dość ambitnym poziomem z perspektywy tej niestabilności informacyjnej, również związanej z polityką, która nas cały czas otacza, co ładnie widać na notowaniach, na przykład notowaniach miedzi czy notowaniach ropy naftowej, no ale także na tej niestabilności amerykańskiej giełdy, która jedną, no nie jakąś informacją kalibru XXL jest dość spektakularnie zmieniona ta zmienność w stronę spadkową, szczególnie na spółkach technologicznych. Jeżeli spojrzymy na stan dzisiejszej sesji na WIG20, to królem było Orange.
Głównie dlatego, że spółka już na samym początku notowań nie spadała, ponieważ to taka firma WIG20, do której lgnie kapitał, gdy dzieje się na giełdzie niespokojnie, czyli gdy pojawiły się spadki spółek technologicznych w Stanach, lekko spadkowe otwarcie na minus 1% na WIG20, no to wszyscy stwierdzili, że no to sprzedajemy bardziej ryzykowne papiery, jak choćby banki czy KGHM i kupujemy Orange. A potem, gdy WIG20 spektakularnie odrabiał, Orange rosło jeszcze mocniej. Tak generalnie wygląda sytuacja wśród defensywnych spółek, a dodatkowo wokół Orange też pozytywny klimat, ostatnio trochę dobrych informacji dobiegało ze spółki. Dalej mocno Pepco, Dino czy choćby PKO SA po wzrostowej stronie, natomiast zupełnie po drugiej stronie KGHM spadkowo oraz cyfrowy Polsat, cyfrowemu cały czas ciążą informacje związane z sukcesją, a KGHM no to tutaj notowania miedzi lekko zawijają. W Chinach rozpoczyna się chiński Nowy Rok, więc tutaj też będzie mniej takich mocnych informacji, które mogłyby sugerować stymulację czy poprawę stanu chińskiego konsumenta. Spójrzmy zatem na sytuację Orange. Technicznie to wygląda pięknie, przy dużych obrotach rusza nam solidne wybicie. Wracamy w zasadzie do takich cen, jak notowaliśmy jeszcze w lipcu czy w sierpniu zeszłego roku. Możliwe, że dotrzemy z tym układem wzrostowym nawet do 8,30, czyli dzisiaj mamy jakby kontynuację takiego mocnego odbicia po w zasadzie 4-5 miesiącach dość solidnych spadków na spółce. Drugim ciekawym tematem jest KGHM. Tu sytuacja paradoksalnie nie wygląda tak źle w długim ujęciu, ponieważ notowania miedzi wciąż pozostają mocne pomimo korekty w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin sesyjnych. Szerokie ujęcie jest takie, że KGHM ostatnio nie zyskiwał tak bardzo jak miedź przy okazji wzrostów. Pamiętajmy także, że wszystkie procesy, które dzieją się w gospodarce, wymagają zwiększonego zapotrzebowania na miedź, a wyniki KGHM-u w ostatnich raportach były dość przyzwoite. W związku z tym możliwe, że przy okazji jakiegoś kolejnego uspokojenia notowań miedzi lub wzrostów KGHM przebije 127 zł, które w tej chwili jest oporem i ruszy nawet w okolice 131, 135, a może i w stronę luki spadkowej jeszcze narysowanej na wykresie 13 listopada bezpośrednio w okolicach publikacji wyników finansowych. A tu już pamiętajmy, że rynek zaczyna wyczekiwać tego raportu rocznego, który może być też niezwykle ciekawy z perspektywy przyszłości, no i stanu zapasów, ponieważ pamiętajmy, że rynek miedzi od roku, ten światowy, żyje zapasami. Raz w spółkach, a dwa generowanymi bezpośrednio przez Chińczyków, którzy mocno kupowali miedź już od wielu, wielu miesięcy.
I MWIG40, który też dziś wrócił z dalekiej podróży, przy lekko mniejszych obrotach niż na ostatnich sesjach, mocno nadrabiał i znajduje się w podobnym miejscu jak przez resztę zeszłego tygodnia. Natomiast na MWIG40 potwierdza się to, co widać na wykresie od 3 tygodni, o czym alarmuję, że MWIG40 wygląda dużo gorzej niż WIG20. I tutaj atak na przykład na 6800 punktów czy 6700 jest kwestią niezwykle trudną. Na razie w kwestii marzeń cały czas pozostaje 6600, natomiast podejrzewam, że do tego w końcu dojdzie, ale jednak mozolnie, jednak z kłopotami i z dużym opóźnieniem w stosunku do tego, gdyby MWIG40 miał idealnie naśladować stopy zwrotu z WIG20. I jeżeli tu spojrzymy, na przykład filtrując najświeższe notowania w ten sam sposób, który pokazałem na WIG20, nie zobaczymy żadnych dobrych układów. Na WIG20, przypominam, 7 sesji wzrostowych z rzędu intradayowo, na MWIG40 nic takiego nie miało miejsca. Max mieliśmy 3 takie sesje i to jeszcze zrobione z trudem na początku stycznia, zatem MWIG40 wygląda dużo gorzej i to też widzimy pod kątem tych najmocniejszych spółek w samym indeksie. Bo tu obraz rynku trochę się poprawił na sam koniec, natomiast warto zauważyć, że wielkie obroty generowały spółki, które dziś były praktycznie w miejscu, ponieważ i Asseco z obrotami 10 milionów i łącznie ponad 50 milionów w obrotach Żabki i CCC to są spółki praktycznie na zero. Mocno spadało XTB, ponad 2%, ponad 2% również spadał Synektik oraz Tauron. Spójrzmy na te spółki, ponieważ to wygląda też ciekawie z szerokiej perspektywy. XTB po wyznaczeniu historycznych poziomów 77 zł. Sugerowałem, że dotrzemy do 80. Pewnie to się stanie w ciągu najbliższych 3-4 tygodni. Dzisiaj korekta traktuję ją jako po prostu odzwierciedlenie tego, co się dzieje na rynku, czyli strachu wobec amerykańskiej, pojawienia się większej korekty w Stanach Zjednoczonych. Natomiast pamiętajmy, że cała zmienność na rynkach, którą teraz obserwujemy, sprzyja takim spółkom jak choćby XTB. Drugi temat to Synektik. Tutaj trochę bardziej rozkręca się medialne zamieszanie i ewentualna afera, która mogłaby się pojawić, niezwiązana ze spółką, ale bezpośrednio z branży medycznej, która mogłaby mocniej ubodnąć notowania Synektiku, więc tego najbardziej w tej chwili boją się inwestorzy, stąd dzisiaj była ta trochę wyprzedaż na zapas, sytuacja jest rozwojowa. Ja bym był czujny, ponieważ wygląda to na coś, co może się z czasem powolutku rozlewać wokół branży medycznej i dotknąć ostatecznie Synektik, szczególnie to dotknie wtedy, kiedy rząd by się zainteresował i chciał jakby medialnie również szybko stać się takim narratorem mocnych, ostrych działań. Niemniej spółka cały czas w mocnym układzie wzrostowym, ale tu wiele, wiele niepokojącego może się zdarzyć w najbliższym czasie.
I Tauron, który dzisiaj przejściowo notował dość mocną korektę, natomiast cały czas mamy tutaj lekki trend wzrostowy, ale mozolny. Spodziewałem się, że notowania PGE i Tauronu będą wzrastały jakby dużo dynamiczniej. PGE i tam sytuacja techniczna wygląda nawet słabo, lekko spadkowo. Tauron wzrastał, ale mniej więcej o połowę wolniej niż się spodziewałem, także uważałbym na te spółki. One tu prawdopodobnie są zaszyte jakieś strachy wśród inwestorów, które powodują, że nie mamy dzisiaj 4,50 na Tauronie, tylko jakieś 4, 4,10 w ciągu ostatniego tygodnia, więc z mojego bardzo prowzrostowego nastawienia na Tauronie od 3,60 w tej chwili rezygnuję z tak prowzrostowego nastawienia z racji tego, że od 3 tygodni w zasadzie nie było mocnego wzrostu w ostatnim czasie. Najbliższe dni, tygodnie będziemy obserwować przede wszystkim Fed i to, jak on zapatruje się na działania Donalda Trumpa. Więc obserwujmy tę sytuację i warto zaznaczyć, że ostatnie dane, które przedstawił nam Jerome Powell w swojej konferencji, to było prognozowanie spowolnienia tempa cięć w 2025 roku i istotne będzie, jaka będzie narracja na najnowszej konferencji. A jeżeli interesuje Cię już debiut diagnostyki, to ja zapraszam na godzinę 20. Na poniedziałek, 27 stycznia, czyli na dziś, jeśli oglądasz ten materiał bezpośrednio po publikacji. Będę więcej na łamach Squabera w otwartym, darmowym spotkaniu mówił właśnie o debiucie diagnostyki i o tym, czy warto, czy nie warto, czy są jakieś podobieństwa i czy może ono wyglądać podobnie jak żabka, czyli najpierw szybki, niewielki zysk, potem szybka strata, a potem znowu powrót ponad cenę z IPO. Czy może to będzie zupełnie inny debiut diagnostyki niż żabki? Zapraszam na dziś na 20, a to był sygnał dnia. Michał Polaczyk, Squaber.